Здравствуйте, towarzysze. Coś się popsuło i nie było mnie słychać. Misja pokojowa na Ukrainie to jest jakaś porażka. Ja myślę, że ta ruska głupia swołocz, a blać bandy imbecyli, która dała sobie zebrać nasze najlepsze tanki, to jest jakieś blać nieporozumienie. Jeśli tyle dla was znaczy takie zaangażowanie państwowe jak moje, gdzie poświęciłem mój rynek zbytu, moją twarz, interesy, wszystko inne, a wy nie możecie wyzwolić jednego państwa, to was trzeba na Sybir, sukę blać. To jest dramat. Niech was Ukraińcy walą po szopie, jak was w Polsce nie walili. Suka blać ten was Putin Zełenski. Zniszczy was. Dudy, Morawiecki, Bideny, TVN 24. Będą wam, suka, wybierały smak życia. Nie wiem, to wróćcie, blać. To właśnie jest ta suka Rosja. Przez taką sukę Rosję, przez was, blać, śliny i nic się w tym kraju nie zmieni, bo jesteście czlan warci. Понимаете to? A wam, moi kochani, którzyście przelewali krew za matkę Rosji. Spasiba. Bo to garstka Rosjan. A może 100 tysięcy. Sasza, wyłącz te komórki, bo na Sybir polecisz. Tylko coś uleć. Tej suce Rosji nie daje. Powiedzieć wam, wyjrzeć ta swołocz, nie warto było zrobić nic. A szkoda blać gadać, was na Sybir tylko. Dobranoc. Sława Ukrainie.